Hej, hej! Z tej strony NoMiCat, a witam was w kolejnym odcinku ze Stardew Valley. Mamy ósmy dzień lata, ale nie, nie, nie lata. Mamy ósmy dzień jesieni i lecimy dalej. W ogóle, odebrałam chyba te 750 monet. W sumie nie pamiętałam tego. O, mamy Gasa. Dzień dobry. Dzień dobry, Gas. Ach, piękny mamy dziś dzień, he? Wiesz, jako właściciel knajpy słyszę o wszystkim, co się dzieje w mieście. Pamiętam, jak się wprowadziłaś. Nikt nie wiedział, czego się spodziewać. Nieznajomy z miasta, nieznana osobowość. Chwila. Wybacz, muszę to mieszać co 5 minut. To, co ja mówiłem? O tak, wiesz, to jest trochę podobne do robienia sosu. Jeśli dodasz nową przyprawę, możesz wszystko zepsuć. Ojoj. Z drugiej strony jest szansa, że stworzysz coś nowego i przepysznego, prawda? Haha. Próbuję przez to powiedzieć... Dobrze, że tu jesteś. Uważam cię za moją dobrą przyjaciółkę. Tak w ogóle, to przyszedłem ci coś dać. Sprzątałem na zapleczu i znalazłem tę starą mini szafę grającą. Chcę ci ją dać. O, fajnie. Otrzymano mini szafę grającą. W sumie to mój stary projekt. Jest bardzo łatwa do zrobienia. Więc w razie czego przyniosę ci plany. Umiesz wytwarzać mini szafę grającą. Cóż, zmykam do domu. Muszę dać tę marynatę z powrotem na piec. Do następnego! Dobra, mamy trochę dużo czytania, bo tutaj na pewno też będzie parę przepisów od ludzi. Druga Nomi, chciałbym się z tobą podzielić starym rybackim przepisem, który mój tatuś robił, gdy byłem jeszcze szkrabem. Ważne, żeby ryba była świeża, Willy. Potrawa z ślimaków. Witam, to sezon na jeżyny. Wszystkie krzaki są nimi całe obrośnięte. Chcę trochę pozbierać, ale zgubiłem mój koszyk. Pomożesz? Linus. No i oczywiście ja wiem, gdzie jest ten koszyk i tak jak właśnie Linus nam powiedział, mamy sezon na jeżyny, co widać właśnie tutaj gdzie mam myszkę, czyli w prawym górnym rogu. Takie oznaczenie, że można znaleźć teraz właśnie jeżyny. No i mamy jeszcze żurawinę przy okazji. To też bardzo ważne. W ogóle chciałabym zaznaczyć, że nie mieścimy się w skrzynce na Oj. A, to w sumie nieważne. Ale chciałabym zaznaczyć, że nie mieścimy się w skrzynce na ryby. To dosyć duży problem. I ja w sumie może bym się tu pozbyła niektórych rzeczy? Bo ja potrzebuję chyba to wsadzić. Znaczy tą ikrę to w sumie nie tutaj, ale to mogę tutaj wsadzić, to mogę tutaj wsadzić, to też. To jest do sprzedania, to jest do sprzedania. No dobra, to chyba tyle. A, konewka jeszcze. Ważna rzecz, ważna rzecz, żeby tutaj... Oj, podlać. Trochę krzywo mi to wyszło. Mamy ósmy dzień jesieni. Ósmy dzień jesieni. Mamy poniedziałek. Co za tym idzie? No właśnie się zastanawiam. Co za tym idzie. Kurde, kukurydza wyrosła. Amarantus wyrósł. Żurawina wyrosła. Więc będzie trochę monet. To na pewno. Ale trzeba będzie tutaj wszystko to poogarniać. Ogólnie żurawiny wypada zdecydowanie więcej niż jedna sztuka zawsze. Więc to też warto wiedzieć. Kota oczywiście pogłaskać, podlać mu. No i tak jak widzicie, na krzakach właśnie są jeżyny, przez co możemy ich dzisiaj bardzo dużo zebrać. Nie to chciałam wyrzucić, a to i to przy okazji, plus to. I to. Tak. A jeśli chodzi o kukurydzę, to zostawiłabym sobie jej 20. No i dobra. Reszta do sprzedania. Mamy koszyk Linusa znaleźć, ale to zaraz zobaczycie, gdzie on jest. <laughs> No bo nie będę udawać, że go szukam, skoro nie mam czego szukać, bo dobrze wiem, gdzie on się znajduje. Tutaj damy jeszcze to na pioruny. Tutaj idziemy do ryb dać tą ikrę. Tutaj. A, no i chciałam odłożyć jeszcze no, te wszystkie rzeczy tutaj. Amarantus też musimy wziąć ze sobą przy okazji. Bo amarantus będzie dla Marni.
Tak, to odłożymy, to odłożymy, to mogę odłożyć. Dla Marni jeden amarantus. I dla czarodzieja bym wzięła prezent, bo jeszcze możemy mu dać jeden prezent. Jest w miarę szczęśliwy dzień, więc ja może też bym przerobiła przy okazji geody, które do przerobienia są. Tak, to do sprzedania, no i lecimy do zwierząt, no i zaraz lecimy na obiegówkę po wszystkich krzakach. Czyli te dni teraz będą wyglądać standardowo monotonnie, wręcz bym powiedziała. Czekajcie, tylko jeszcze muszę zobaczyć jedną rzecz, a mianowicie silos i budowa silosa. 10 gliny, 100 kamieni i 5 sztabki miedzi. 10 gliny, 100 kamieni, bo to też tutaj w sumie. I 5 sztabki miedzi. Okej. To mamy na budowę silosa. Bo do Robin też bym chciała zajść, żeby już kolejny silos zbudować. Bo ten na pewno nam nie będzie wystarczał, jeśli chodzi o ogół. Ale polajkujmy sobie zwierzątka, które są blisko oczywiście. Wydoimy. Na szczęście większość zwierząt do dojenia jest blisko siebie. Więc nie będzie problemu. Tutaj jedna koza tylko odbiegła. Ale poruszanie się w trawie jest dosyć męczące. Nie ukrywam, że nie. Mamy dwa dodatkowe sery na sprzedaż. No i lecimy oczywiście do kurek po majonezy i do kaczek. Nie wiem, gdzie jest jedno jajko. Jednego jajka mi brakuje. A tu. Na widoku. Dobra. I to chyba tyle. Możemy w takim razie iść się zaopatrzyć we wszystko, czego chcę. I pójdziemy sobie może od góry, bo od góry będzie nam łatwiej. Tylko wiecie co? Potrzebuję jeszcze zejść na przystanek autobusowy. Przystanek autobusowy tylko dlatego, że właśnie tam znajduje się koszyk <laughs> Linusa. No i tak jak powiedziałam, ja nie będę ukrywać, że nie wiem, gdzie on jest. On jest dokładnie tutaj. Proszę was bardzo, tutaj właśnie mamy koszyk Linusa. Znajdujesz koszyk na jeżyny, lepiej to zwróć Linusowi. No i przy okazji mamy Pam, która właśnie jest kierowcą autobusu. No i to jest sprzeczność sama w sobie, ze względu na to, że Pam jest, jakby nie było, No inaczej to powiem. Pam ma problem z alkoholem. No i tutaj jest mały dysonans, że ma problem z alkoholem, ale prowadzi autobus. No i ona teoretycznie twierdzi, że przestała pić ze względu na to, że właśnie prowadzi autobus. Ale czy to jest prawda? Jednak nadal są poruszane te kwestie, że Pam jest jednak alkoholiczką. Więc ciężko, no ale to już jakby według własnego sumienia. Ja tam nic do tego nie mam, ufam Pam. I mam nadzieję, a w sumie to trzymam za to kciuki, że się po prostu zmieniła. Tutaj jeszcze mam dla Demetriusa prezent, to dla mnie wspaniale. W trakcie tej pory roku skupię swoją uwagę na grzybach. Okej, tutaj też mogą być owocki, tam na górze. Kurde, wiecie co? Najgorsze jest to, że Linus jest na górze. Na tanku pociągowym. Teraz jest ten wielki sezon zbiorów, ta? Masz prezent. Uwielbiam to. No, wiem, że to uwielbiasz. Nie bez powodu ci to przyniosłam. Robin też coś przyniosłam. To dla mnie. To dla ciebie. Tak. <laughs> Wybuduj budynek rolny i silos. Silos, silos, silos. Potrzebuję drugi silos, więc miło by było, gdybyś go postawiła. Możesz go postawić przy tym. Super. Super, mamy jeszcze 3 prezenty dla Sama, dla Marni i dla czarodzieja. To są 3 prezenty. No, plus dla Linusa, któremu przydałoby się zwrócić koszyk, ale tak jak powiedziałam, nie po drodze mi na razie. Jak będzie po drodze, to spoko. Ale nie chce mi się iść na peron, żeby dawać mu jego koszyk. A jeśli chodzi o pustynię, którą mamy odblokowaną aktualnie, to ja na chwilę obecną i tak tam nie będę jechać. No bo mamy jeszcze parę rzeczy tutaj do zrobienia. Właśnie patrzę, gdzie jest, Sam jest tutaj, ale potrzebujemy kupić jeszcze amarantus od Piera, więc to zrobię. Amarantus. 32 sztuki, żeby było na zaś.
Dla Carolina i dla Lily nic nie mam. Dla Alexa również. Więc ja bym poszła teraz właśnie pobić geody. No i później jeszcze zobaczyć w lesie, czy nie ma jeżyn. Oh yeah, pora na pizzę. Tam pracuję, lepiej mu nie przeszkadzać. Też jestem tego zdania. Więc lecimy dalej. Mamy 14 tysięcy. No, nie jest to dużo. Tak szczerze. Powinniśmy zacząć inwestować w pieniądze. I ja dobrze wiem, jak zacząć inwestować w pieniądze. Tylko do tego też będę na chwilę potrzebowała Robin. Co za tym idzie, no... Dopiero zaczniemy ten plan wdrażać w życie po wybudowaniu silosa, ale przed wybudowaniem tej kolejnej rzeczy wolałabym rozbudować stodołę. No i tutaj jest mały dysonans, no bo jednak albo rozbudowa stodoły, albo zaczęcie tego projektu, o którym myślę. No ale cóż, trzeba będzie coś poświęcić. Jeszcze nie wiem, na co jestem gotowa, żeby coś poświęcić. Tutaj wypada nam trochę tych nowych rzeczy dla Guntera. No, zobaczymy. Zobaczymy. Na razie to wiecie, takie mam plany, żeby zacząć tak huczniej działać. Też narzędzia przydałoby się w końcu rozbudować. A, w sumie możemy posprzedawać u Clinta te rzeczy, których Gunter od nas nie chce. Oczywiście wszystkie rzeczy, których nie chcę, są podpisane, że ich nie chcę, a w sumie to nic nie jest koło nich napisane. To, śmietnik. No i lecimy do Guntera. Tutaj podarujmy dwie rzeczki, proszę bardzo. Dawno nas tutaj nie było, ale tutaj też nic ciekawego się nie dzieje i tak w sumie z prezentów też nie mam co tutaj zabierać, bo większość prezentów to są prezenty, które nie są mi aktualnie potrzebne. A, i mamy nowe zadanie właśnie na tablicy ogłoszeń, tak przy okazji. Więc zaraz zobaczymy. Tylko jeszcze tędy idę. O właśnie, bo tutaj często lubią być jeżyny. Tylko Maru musi zniknąć z mojego pola widzenia.
Dobra. I mamy zadania. Mam ochotę zrobić mój słynny, gigantyczny omlet, ale będę potrzebowała masę jaj. Ktoś się podejmuje. Albo liczba robali w lokalnych jaskiniach sprawia, że kopalnia jest niebezpieczna dla innych. Nie dla mnie. Mogę wrzucić sporo grosza, jeśli ktokolwiek pozbędzie się z 50 takich. No dobra, wybierzmy zadanie dla Clinta, bo sławny omlet Gasa jeszcze będziemy mieli możliwość zrobić. Tak, z doświadczenia wam to mówię. Dobra, to dajemy niżej, a to zostawiamy przy sobie. Tutaj 4, to daję tak. No i jeśli chodzi o te jeżyny, to teraz przez najbliższe 4 dni, chyba 4 albo 3, no to będziemy chodzić po te jeżyny. Nie żeby to był jakiś bardzo opłacalny biznes, ale myślę, że to się przyda po prostu. Tak czy siak jesteśmy w stanie z tego zrobić rzeczy, które będą na przyszłość warte zdecydowanie więcej. A skoro za darmo, tak naprawdę tylko i wyłącznie za czas w grze, no to żal nie skorzystać z takich ofert. Tutaj oczywiście, tutaj też na krzakach czasem bywają. Tutaj akurat jeśli chodzi o te krzaki, no to trzeba się rozglądać po prostu. Praktycznie każdy taki krzak w tej formie jest w stanie posiadać właśnie jeżyny. Tam nie widziałam, żeby przy Lee było. Więc lecimy teraz do lasku. Jeszcze oczywiście zanim do lasku, to chciałam Marni, żeby dać amarantus. Och, amarantus, o który prosiłam, dziękuję ci tak bardzo. Moje krowy to pokochają. Kocham zwierzęta, panno Nomi, dobrze je traktuję, a na pewno się polubicie. Super, czyli mamy zadanko zaliczone. Tutaj możemy pogadać z Jazz. I tak w sumie, wiecie co możemy zrobić? Możemy tu wejść i zabrać portki Majora. Znajdujesz szczęśliwe fioletowe shorty. Lepiej to zwróć Louisowi. Ale ja jeszcze z zwrotem ich akurat poczekam. Nie spieszy mi się, żeby zwrócić je tak szybko Louisowi.
Zwłaszcza, że z tym może być parę śmiesznych sytuacji. Bo portki Majora możemy wykorzystać w różnych sytuacjach. Pamiętacie, jak było luau, czyli taki, że gotowaliśmy wielką zupę na plaży? To dokładnie tam też można wrzucić portki Majora. I no jakby teksty są dostosowane do tego. Więc jest zabawnie. Ale też na przykład możemy ich użyć w innych eventach. Możemy też zrobić pewną rzecz w domu Majora związaną z właśnie tymi portkami. I może byśmy ją zrobili w sumie, ale na pewno to na pewno nie dzisiaj, to jest tak jakby plan na dalszą przyszłość naszą w Stardew. Nie wiem, co zrobić z tymi portkami. Jeśli ktoś zna Stardew, no to może napisać, co według niego moglibyśmy zrobić właśnie z nimi. Jaka jest najlepsza opcja? Bo możemy też ją wykorzystać na najbliższym evencie, który będzie, w sensie nie wiem, czy najbliższym, ale jednym z eventów, który jest właśnie w jesień. Albo możemy też po prostu je oddać, ale to jest mało fanu, jeśli po prostu je oddamy. Oczywiście do czarodzieja, żeby dać mu prezent. Ach, to jest nasycone potężną, tajemniczą energią. Ach tak, wiedziałem wiele rzeczy o twojej przyszłości, Nomi. Wyjawienie ich tobie mogłoby pociągnąć za sobą poważne konsekwencje. Super. To nie musisz mi ich mówić. Ale mam nadzieję, że to nie były złe rzeczy. Dobra, no i idziemy szukać krzaczków. Reszty krzaczków, które tutaj wyhodowały nam jeżyny. Bardzo, tutaj jest jeden. No i tak to właśnie jest, tak to jest. Są takie nudniejsze dni w Stardew, które właśnie na przykład następują podczas zbiorów takowych malin czy jeżyn. Ja akurat nie przepadam tego robić. Nie przepadam za tym, żeby to robić. To chyba jest sformułowanie bardziej po polsku <laughs> niż tamto, które powiedziałam. A, no i ważne, żeby też tutaj za drzewami sprawdzać, bo czasem lubią się tam chować właśnie jeżyny. Albo maliny, no to zależy, jaka jest pora roku teraz. Bo maliny, pamiętajcie, że są wiosną, jeżyny jesienią, latem nie ma takich zbiorów.
I zimą w sumie też nie. No, więc tylko wiosną i jesienią są takie zbiory z krzaków. No i dobra, już nic tutaj nie widzę. Na dzisiaj jeżyny skończone. Jeszcze oddałabym w sumie ten koszyk Linusowi. I moglibyśmy pokopać jeszcze drewno. Robin teraz buduje silos, tak? Tak mi się wydaje. Zleciliśmy jej silos. A, no i tutaj jest amarantus, ale jej widzę, że jednego nie wykopałam. Tak przy okazji. A, i w ogóle coś, co się skapnęłam dopiero po odcinkach, po nagraniu odcinku pierwszego z właśnie jesieni w Stardew. To jest to, już wam mówię, że dałam tutaj nawóz do nawadniania, tylko nie mam absolutnie pojęcia po co, skoro przecież pola nawadniają się automatycznie przez nasze sprinklery. Więc tutaj strzeliłam mocną gafę, o której dopiero w sumie dowiedziałam się już po odcinku. No ale trudno, czasem tak najwyraźniej musi być. No i dobra, koszyk do oddania, tak, koszyk do oddania. To możemy jeszcze lecieć akurat. Tutaj, żeby Linusowi to oddać. I może w następnym dniu polecimy sobie na pustynię. Bo tak, autobus prowadzi nas na pustynię. A przez to, że już to wiecie, no to właśnie może byśmy się tam wybrali. Linus na szczęście ma otwarty namiot całodobowo. <laughs> Więc nie ma problemu z oddaniem mu tego koszyka. Proszę bardzo. Mój koszyk, dziękuję, to wiele dla mnie znaczy. No i oczywiście jeszcze prezencik, to dobry prezent, super. Pogadać z tobą nie mogę, ale mamy scenkę z Linusem. Nomi, podejdź do ogniska, to takie przyjemne uczucie. A, to jest ta scenka z podtekstami. Miałem nadzieję, że kiedyś przyjdziesz. Chciałem cię przeprosić za to, że ci nie ufałem. Większość ludzi traktuje mnie źle, więc jestem ostrożny. A nie, to chyba w sumie nie ta. Ale ty byłaś dla mnie wyjątkowo miła. I uważam cię za dobrego przyjaciela.
Hej, chcę ci coś pokazać. Wejdź do środka. No nie, to chyba jednak ta. Ta. Ewidentnie to ta. Ach, tu jest! Widzisz to? To moja specjalna przynęta na ryby. To jest przynęta najwyższej jakości. Sam bym ją zjadł. Proszę, tu masz przepis. Umiesz wytwarzać dzika przynęta. No i fajnie, dostaliśmy taki mały prezent od Linusa, ale nie, to chyba nie jest ta scenka, o której mówiłam. Tak mi się przynajmniej wydaje. Wiecie, co jest północ? Ale właśnie zastanawiam się... Dobra, w sumie. Walić to, idziemy do domu. Bo jest północ. Więc myślę, że to jest odpowiedni czas, żeby pójść spać. I przy okazji chciałam jeszcze zobaczyć kalendarz. Jutro jest księgarz. Oj. Oj, oj. To przydałoby się coś u niego kupić. Chyba. No nie wiem. Energii znowu nie zużyłam. A zarobki na dzisiaj to... No trochę duże, bo sprzedaliśmy oczywiście dużo żurawiny, więc mamy z tego 12 327. No i cóż, ja dziękuję wam, że byliście, dziękuję, że oglądaliście i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!